Siema, siema, witam was w kolejnym odcinku na kanale, w kolejnym odcinku z serii cotygodniowych nowości ze studia S C S.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Jeśli odcinek wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę oraz subskrypcji i lecimy z odcinkiem. Ogólnie w tym tygodniu nie ma żadnych nowości, więc jak ktoś w tym tygodniu czekał na te nowości, no to po prostu ich nie było, S C S nic nie wrzuciło. E, ale z racji, że tydzień temu nie było odcinka, to na krótko powiem, na krótko wspomnę o tym, co było tydzień temu, czyli tydzień temu w sobotę S C S wrzucił na swojego bloga informacje dotyczące Iberii oraz przystanku dla ciężarówek, czyli nic innego jak stacji benzynowych i tych, i tych parkingów postojowych. Piszą właśnie tutaj, że w Iberii jest bardziej nastawiony transport na takie, e, ciężarówki, na samochody, e, i właśnie dlatego jest tam bardzo duża ilość dróg, e, co za tym też idzie i przystanków dla ciężarówek. E, piszą tutaj o tym, że wreszcie nie będą przystanki tak robione, że są trzy jakby, e, trzy różne modele robione zawsze były na jedno D L C. Teraz będzie na przykład robionych sześć modeli na całe D L C, ale i tak będą one jeszcze dodatkowo zmieniane w grze, żebyście nie mogli znaleźć, e, na całym tym, w całym tym D L C jednej takiej samej stacji benzynowej, tylko każda będzie się różniła w mniejszym lub większym stopniu i dodatkowo będą w stu procentach, no może nie w stu procentach, ale najbardziej realnie jak się da zrobić, e, w edytorze po prostu. Czy nie będzie taka, że, e, tam w realu stoi jakaś stacja, to i tutaj narzucą pierwszą lepszą stację, tylko po prostu zrobią taką, jak jest w realu. E, I więcej tutaj nic nie ma o, e, o tym, ale możemy sobie przejrzeć zdjęcia. E, te zdjęcia jakoś, e, wielce ładne nie są, ale bardzo mnie zdziwiło, e, ta stacja benzynowa, bo zobaczcie, że parking jest tutaj, tutaj jest chyba dla autobusów, ale mi się wydaje, że tutaj też będzie można, e, zestawem stanąć, e, ale co, jakby ktoś, e, wjechał na parking, a później by musiał zatankować, bo tu pod prąd nie może jechać, to fajnie, że jest takie coś zrobione, że może właśnie sobie obkrążyć tą, e, drogę i znowu zajechać, e, no, do pomp. Następnie zdjęcie jest też jakiejś stacji benzynowej już mniejszej. E, Ja mam w ogóle nadzieję, że będzie więcej niż o, tak jak na stacji benzynowych trzy miejsca czy cztery dla ciężarówek, to mam nadzieję, że teraz będzie ich, e, trochę więcej, że też, e, będzie więcej ciężarówek na postojach, bo zobaczcie, że tu jest, nie wiem, z dwadzieścia czy trzydzieści pasów i stoją tylko dwie ciężarówki. E, ja bym chciał, żeby tam było co najmniej tak z dziewięćdziesiąt procent zajętego miejsca, żeby no bardziej trzeba było wybierać, gdzie się, no czy gdzie się staje tą, e, tym zestawem, żeby nie było tak, że możemy stanąć no po prostu gdzie chcemy, bo tak no w realu nie ma. E, też zobaczcie, że są jakieś drogi, pewnie na nie nie będziemy mogli jechać, ale są jakieś fajne Drogi piaskowe, więc no to fajnie na plusik. E, no i co, możecie sobie też zobaczyć nowe stacje, jakie tam będą. Nie wiem, jakie w Iberii są. E, no ale tutaj macie Gota, Mirosol. Nie wiem, jak to się nawet czyta. Jeszcze jedyną rzeczą, jaką zauważyłem, to tutaj to coś, bo tutaj na przyczepie, nie wiem, co to wiezie, bo to albo to jest drzewo, albo coś. Macie teraz przybliżenie. Czyli najprawdopodobniej w tym D L C będziemy mogli przewozić właśnie na e, naczepie właśnie takie rzeczy. Nie wiem nawet, co to jest, no ale spoko. E, zawsze jakieś urozmaicenie. E, więc no, jeśli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę oraz subskrypcji. Wpadnijcie też na Discorda, link macie w opisie. E, I co, do następnego, siema, cześć!